Cześć kochani, witam Was serdecznie. Mam dzisiaj dla Was recenzję podkładu marki M A C. Nie jest to żadna nowość. E, kilka tygodni temu ten podkład zakupiłam, ponieważ już od lat e, on gdzieś tam wyskakiwał na YouTubie, że tak powiem, e, na różnych kanałach i postanowiłam w końcu ja go przetestować. Jeśli chodzi o markę M A C, ja mam taką relację z tymi produktami, że to jest takie miejsce, gdzie zawsze znajdę coś fajnego, coś nowego, ale też mam wrażenie, że M A C od dłuższego czasu stoi w miejscu, że tam się rzadko dzieją, nie wiem, ciekawe rzeczy. Jeśli kolekcje limitowane, to w większości dla mnie to jest takie, ne, nic ciekawego, takie zapchaj dziury. Świąteczne kolekcje, te takie właśnie grudniowe najczęściej mają jakieś perełki dla mnie, bo ja lubię, jak się błyszczy, jak się świeci. Na przykład ten cień właśnie P cztery Pink czy Snow Flash, ten rozświetlacz, bardzo lubię z tej kolekcji dwa tysiące osiemnaście z grudnia, ale właśnie stwierdziłam, że warto spróbować będzie jakiś podkład. Ja podkładów z MACa trochę, że tak powiem, przemieliłam, bo Studio Fix uważam, że to jest straszna szpachla w moim przekonaniu. Ja nie potrafię tego, pod-, ten podkład mi na skórze siedzi. M A C, M A C Water Drop, też miałam taki podkład, zużyłam go całego, ale drugi raz bym go nie kupiła. Mam jeszcze ten podkład Next to Nothing i on jest ok, ale mam inne podkłady, które wolę na co dzień, nie wiem, choćby Bell za kilka złotych, które tam jeszcze miałam podkłady z MACa. Miałam, e, miałam ich kilka, miałam ich kilka, miałam jakieś odlewki i te podkłady zawsze były takie mm, niekoniecznie. Pudry z MACa, rozświetlacze, pomadki, produkty, nie wiem, do brwi, do ust, ale podkłady to tak średnio, więc stwierdziłam, że zobaczymy, jak ten się sprawdzi. I tutaj mamy czterdzieści mililitrów pojemności, czyli podkład jest większy. Ja mam go w odcieniu N W piętnaście, N W, e, ponieważ ja mam właśnie, jeśli patrzymy na, e, na koło temperatury skóry, właśnie które jest, yy, że tak powiem, jednym z narzędzi przy analizie kolorystycznej, którą wykonuję, to jest właśnie koło, które, yy, którym możemy, że tak powiem, zidentyfikować temperaturę skóry klientki, gdy malujemy. Najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że podkład dobieramy zawsze do szyi. Często jest tak, że mamy po prostu ciemniejszą twarz niż jest, ze względu na nasze niedoskonałości, plamy, pigmentacji i tak dalej. Więc czasem mam tak też na warsztatach, że dziewczyny mówią, ten podkład jest za jasny. Mówię, poczekaj, jak będzie bronzer, cała reszta, uwierz mi, że będzie dobrze i wszystko będzie e, ładnie, że tak powiem, ze sobą współgrało, bo nie ma nic gorszego niż, e, wiecie, tutaj ciemny podkład, jasna szyja i tak dalej. Nie, zawsze szukamy, żeby patrząc z boku było takie zlanie. Zaczynałam sobie w ogóle z opalacza tutaj w tej części, bo tu gdzieś mi jeszcze trochę pozostawało, ale nieważne. Więc koło temperatury skóry em, sugeruje mi, że powinnam wybierać podkłady bardziej takie beżowe, no bo to nie jest tak, że mam więcej, nie wiem, powiedzmy tego e, zimnego pigmentu, bo ja jestem ogólnie zimnym typem kolorystycznym, jestem latem z podtypem zimowym, czyli zero ciepła we mnie, powinnam używać tylko takich właśnie e, chłodnych odcieni, e, takich e, kontrastowych odcieni, bo ja też przez to na przykład, że jestem, e, mam podtyp zimowy według analizy kolorystycznej, no to też pasują mi kontrasty, czyli na przykład e, trochę mocniejsze kolory typu, nie wiem, butelkowa zieleń, taki morski, e, może wstawić tutaj tą paletę barw, która mi, e, mi pasuje.
I przez to też, że jestem tak kontrastowa, to często na przykład mówiłyście, że nieważne jakie mam włosy, to nie jest tak, że tylko jeden kolor mi pasuje. Właśnie przez to, że mam ten kontrast w sobie. Ja mogę nosić zarówno blond włosy, bardzo jasne, jak i naprawdę bardzo ciemne. Tutaj najważniejszy jest walor, żeby te włosy były po prostu na e, chłodnej bazie, tak? Nie na, nie na czerwonym pigmencie. Mam, nie wiem, tak myślałam, że Wam trochę przemycę z analizy kolorystycznej tutaj też do tego podkładu. Więc ja kiedy szukam podkładów dla klientek, no to sprawdzam, których pigmentów mają więcej właśnie czystej. Jeśli nie robimy analizy, tylko sam makijaż, czy mają właśnie więcej pigmentów z tej bardziej chłodnej strony, czy z tej ciepłej. Jeśli macie więcej pigmentów z tej ciepłej strony, to mi od razu sugeruję na przykład podkłady z MACa w kategorii N C, czyli właśnie z tym żółtym pigmentem. Jeśli ja mam bardzo żółty podkład na sobie, to się mega ode mnie odcina i lubię mieć dopasowany ładnie odcień podkładu. No i tutaj właśnie patrząc na ten podkład, który sobie wybrałam, to tutaj zdecydowanie widzę więcej tych takich e, chłodnych tonów i tutaj mogę powiedzieć, że to jest wręcz dla mnie, nie wiem, to aparat odda, ale tutaj to jest ta tonacja, to jest dla mnie ten kolor właśnie taki ładny, ładny beżyk. Mm, więc zapraszam na analizę kolorystyczną, bo też dobierzemy podkład, e, kosmetyki, wszystko, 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 włosy mam, chusty, chusty bieli, e, wszystko mam, wszystko po prostu, m, wszystkie możliwe narzędzia, jakie Kasia wpuściła, to mam u siebie. Tyle z autoreklamy, jeśli chodzi o analizę kolorystyczną, ale jest naprawdę ciekawe. Nawet jeśli same jesteście e, makijażystkami, to takie koło temperatury możecie zakupić. Ja Wam je podlinkuję w opisie na dole, bo u Kasi w sklepie takie koła właśnie są. E, lub jeśli mieszkacie tutaj w U K i macie ochotę na takie koło, a nie chcecie z Polski sprowadzać, to dajcie znać, bo kilka takich mam. Dobra, czekaj, czekajcie, wyciszę, wyciszę. Wyciszyłam e, dźwięki. I może przeczytam Wam na stronie Wizażu, co właśnie tam dziewczyny piszą na temat tego podkładu. Ocena trzy kropka cztery z siedemdziesięciu sześciu recenzji, czyli nie myślę, że to jest jakoś, nie wiem, bardzo dużo. Podkład MAC Studio Sculpt ma żelową konsystencję gwarantującą satynowe wykończenie. Nawet wtedy, gdy wymaga nałożenia dodatkowej warstwy. Produkt zawiera formułę pigmentów zamkniętych w silikonowej otoczce, które decydują o jego naturalnym, um, naturalnym kolorze wnikającym w skórę, nie tworząc na niej sztucznej maski. Podkład zawiera składniki charakterystyczne dla preparatów do pielęgnacji skóry, bla bla bla, bla bla bla, jakieś tam witaminy i tak dalej. Tych witamin to pewnie tyle, co kot napłakał. I producent jeszcze tutaj mówi, że ma być to podkład dla... Czekajcie, bo mi się ładuje. Pisze tak, fluid dla cery normalnej, suchej i mieszanej, czyli nie dla skóry przetłuszczającej się, właściwości ujednolica i nawilża, lekkie krycie, opakowanie w tubce. E, czterdzieści mililitrów, to już przeczytałam. E, jak ja byłam w Macu, właśnie już kiedyś pamiętam w jakimś tam pokazie makijażowym i pytałam o ten podkład, to pani powiedziała, że to jest e, jak Studio Fix, tylko z lżejszą, Z, z lżejszą konsystencją, czyli co innego powiedziała mi pani w sklepie, co innego pisze właśnie jeśli chodzi o opis producenta, ale okej, postanowiłam, że dzisiaj nie nakładam żadnej bazy, mam naprawdę porządną pielęgnację pod spodem, robiłam kilka dni temu kwasy, dalej ta skóra jest taka świetlista i myślę, że w dobrym, w dobrym stanie. Po prostu zrobimy dwie aplikacje. Z jednej strony nałożymy Artist Brushem na bogato, a z drugiej Blended, którą też zresztą bardzo, bardzo lubię. No i opakowanie jest fajne, takie typowe, że powiem, dla makijażystów, bo nie jest to duże, szklane opakowanie, które jest ciężkie, które jak stanie, to nam się rozbije. Ja mam takie jedno typowo, że powiem, toaletkowe opakowanie podkładu. Tutaj chodzi mi o ten Guerlain, z tego względu, że to jest taki po prostu no piękny podkład, piękna butelka, ale na przykład do kufra pakowanie tego jest mniej, mniej wygodne, więc jeśli kompletujecie kuferek, no to też pamiętajcie o tym, że macie ograniczone miejsce, a taki podkład jest fajny, <laughs> ale właśnie nie poręczny, więc to jest taki typowy właśnie no MAC dla make-up artist, tak? Odcień N W piętnaście wygląda w ten sposób, czyli ma takie typowe właśnie beżowe tony. Nie jest on, uważam, bardzo, bardzo jasny. Jak widzicie, to jest bardzo, bardzo gęsty i myślałam, że mi ścieknie z ręki, ale na szczęście nie spadł na moją ulubioną koszulkę z kosa, tylko na moje spodnie od piżamy, bo tak jest godzina jedenasta piętnaście, a jestem w spodniach od piżamy, no bo kto mi zabroni. Także dobra, tak wygląda podkład. E, na połowę twarzy nałożymy go sobie gąbeczką. Naprawdę myślałam, że mi nie, nie poleci, a jednak. I nakładam pod oczy, bo pod oczy to jest miejsce na korektor. No i tak, podkład jest gęsty. E, powiedziałabym, że praktycznie bezzapachowy. Zapach jest bardzo, bardzo e, delikatny. I z tej strony namocz-, i z tej strony rozprowadzę sobie gąbeczką blendy, takim ruchem właśnie typowo wciskającym, a z drugiej strony rozsmarujemy e, pędzlem. Jest to podkład, który ja już nosiłam mm, kilkanaście razy, spokojnie mówiąc, na swojej twarzy. I muszę Wam powiedzieć, że to jest jeden z podkładów z MACa, który mi się bardziej podoba. E, uważam, że ma krycie średnie, e, które można budować, ale nie do pełnego. Ładnie się w skórę wtapia, e, utrzymuje się całkiem fajnie przez e, większość dnia. Czekajcie, która jest godzina? jedenasta osiemnaście. Ja do Was wrócę pewnie koło, nie wiem, siedemnastej, osiemnastej, bo później mam babskie wyjście, więc pewnie i tak zapomnę do Was przyjść, albo będzie tak późno i tak ciemno, lub nie będzie, że tak powiem, warunków do pokazywania się, więc raczej wrócę przed wyjściem do Was po prostu, żeby Wam pokazać, jak on wygląda. I to jest podkład, który ja bardzo chętnie właśnie, e, z drugiej strony, który sobie do salonu wywiozę, bo ja w domu nie potrzebuję mieć siedmiu czy dziesięciu podkładów. Wolę mieć większy wybór właśnie dla klientek, bo myślę, że to może być całkiem fajna propozycja. A, jeszcze nie powiedziałam o podkładzie MAC Face and Body. Bardzo ładny podkład, który muszę przywieźć do domu, troszkę go jeszcze poużywać, przypomnieć go sobie, ale to jest taki typowy właśnie podkład na lato, lekki e, i to jest taki efekt dla mnie trochę gumowej skóry, jeśli chodzi o tamten podkład, tak, nie wiem, tak upiększa, delikatnie wyglądam. Więc teraz tutaj rozsmaruję sobie Artist Brush Pomimo że rozsmarowuję, to ten pędzel ma takie właściwości e, dla mnie wzmacniające krycie e, produktów, bo tak typowo sobie właśnie podkład rozsmarujemy na skórze. Nie można dać też za dużo podkładu przy tym pędzlu, położyć na skórze, także trochę jeszcze na szyję. <laughs> O, i zobaczcie, tradycyjnie, jak zawsze, jeśli jest pędzel, to krycie jest odrobinę większe. Podkład ma takie wykończenie świetliste, ale na pewno tak wygląda, ponieważ jest nałożony na olejek. Gdyby był nałożony na zwykły krem, jakiś żelik czy bazę matującą, wyglądałby inaczej. Będę to powtarzała za każdym razem. Na każdy podkład można znaleźć sposób, tylko właśnie trzeba czasem trochę cierpliwości, e, czasu. No i dobra, kochani, tak wygląda produkt na mojej skórze. E, dosyć e, ładnie, moim zdaniem. Kolor się nie odcina, więc może idealny, idealny match, ale myślę, że jest całkiem ok. Zobaczcie z bliska, jak ładnie wygląda na buzi. I e, w, w którym filmiku ja go miałam? Bo nie chciałam wtedy jeszcze zdradzać właśnie, co mam na twarzy. E, filmik z paletki Nataszy Denony, Biba. E, palet, to wtedy miałam ten podkład dosłownie rozsmarowany palcami tak na szybko, bo wtedy było później, to wiecie, tak po prostu nagrywałam e, filmik, bo nie mogłam się powstrzymać. Więc tak wygląda podkład z bliska. E, minimalnie większe krycie jest, uważam, po tej stronie, gdzie właśnie aplikowałam podkład pędzlem, gdzie go sobie rozsmarowałam, ale ogólnie mi się bardzo podoba. To jest taki efekt, jak ja lubię. E, fajne krycie, tutaj praktycznie mi wszystko poprzykrywał na żuchwie. E, dołożę sobie może tak odrobinę i naprawdę on się fajnie utrzymuje. I mam wrażenie, że on przez chwilę jest ciemniejszy na skórze od razu po nałożeniu, niż jak już go sobie wblendujemy. A przeważnie jest na odwrót. Albo produkt ciemnieje, albo, albo ma taki sam kolor, tak? A tutaj mam wrażenie, że jest na odwrót. Doklepię sobie nadmiar gąbką. No i mówię, czy gąbka, czy pędzel, czy wciskanie, czy palce. To jest taki podkład, który można naprawdę szybko, łatwo rozprowadzić, wygląda ładnie. To nie jest tak, że któraś technika, przynajmniej z tego, co ja zauważyłam, sprawia, że ten produkt wygląda lepiej. Bardzo lubię nakładać pod niego bazę z Tarte, tą taką wygładzającą pory, bo wygląda jeszcze bardziej tak smooth. Czekajcie, może Wam pokażę, o co mi chodzi. To jest ta baza. Jeszcze chyba Wam jej nie, poka- nie pokazywałam w jakimś filmiku. Ogólnie bardzo jestem z niej zadowolona, fajnie mi się sprawdza. To jest ta Timeless Smooth Primer z marki Tarte, z U S A ściągana. Więc tak to wygląda. Jestem teraz biała córka młynarza. Także kochani, pozwólcie, że ja e, wykończę swój makijaż. Mam ochotę zrobić live'a na Instagramie, więc jak skończę, mm, skończę buzi, to do Was wrócę. Pokażę się Wam, e, właśnie jak wygląda mój wykończony makijaż. Mm, od razu sobie podładuję aparat, bo chcę nagrywać dzisiaj jeden, e, jeden filmik i widzimy się e, za chwilę. Po co tyle gadasz? Za chwilę wracam. Minęła chwila, bo robiłam live'a na Instagramie, także pozdrawiam wszystkich, którzy byli e, Tydzień temu w piątek e, rano. Powiem Wam może tak na szybko, co mam na e, twarzy. Pod oczami mam korektor, to jest It Cosmetics Bye Bye Under Eye, wersja rozświetlająca, jest oddzielny filmik, także Wam podlinkuję w opisie na dole. Zobaczcie, bo okrzyknęłam go najlepszym, najmocniej kryjącym, najlżejszym, najbardziej trwałym korektorem, e, z jakim miałam do czynienia, także warto e, zobaczyć, myślę, ten, ten filmik. Mm, konturowanie na mokro, Charlotte, e, to jest ten jaśniejszy odcień Fair to Medium, konturowanie na mokro. Na to nałożyłam sobie odrobinę takiego kremowego różu w odcieniu Cider, czyli taki właśnie brzoskwiniowy, lekko połyskujący. I na to jeszcze, bo to jest tak niby, wiecie, make-up, no make-up, a na twarzy trochę jest, kropelki, kropelki rozświetlające z Vivo Chrome Drops, to jest numerek dwa, tylko tutaj naprawdę im mniej, tym lepiej, bo dacie za dużo, to nie będziecie mogły tego później porządnie rozprowadzić, bo to jest produkt, który dosyć szybko zastyga, fajny do konturowania, nie do konturowania, do rozświetlania na przykład dekoltu moim zdaniem. I teraz tak na całej twarzy mam puder z MACa Next to Nothing w odcieniu Medium i na to mam jeszcze, <laughs> jeszcze wiem, The Balm, bronzer, bronzer slash róż i właśnie na live Wam mówiłam, że to faktycznie trochę tak czerwono wypada na policzkach. Kolor jest ładny, ale trzeba mieć lekką rękę do niego, bo można sobie zrobić kuku. I na to mam nowy róż z MACa w odcieniu Mocha, bo chciałam coś takiego bardziej chłodnego, a nie jakiegoś bardzo, bardzo różowego. I <laughs> to jest różowy róż, ale myślę, że do tych włosów jest całkiem w porządku, kiedy chcę zrobić trochę właśnie chłodniejsze makijaże, żeby mi się tak nie gryzło wszystko mm, ze sobą, więc ten róż mam tak odrobinę na policzkach. E, już nie odrobinę. Rozświetlacz M A C e, Snow Flushed, czyli taki właśnie różowy, złoty, to jest świąteczna limitowana kolekcja dwa tysiące osiemnaście, ale gdyby kiedyś jeszcze wrócił, to Wam serdecznie polecam, bo jest boski i naprawdę odrobina sprawia, że widać Was, nie wiem, z dwustu metrów przynajmniej. Na brwiach kredka z MACa w odcieniu Stud, sporo MACa, ale tak właśnie chciałam, żeby był tak dosyć taki makowy ten makijaż. E, ciemniejszy tutaj ten cień właśnie z paletki Allure Fleur de Force, to jest ten odcień medium. I na ustach również M A C. Pierwszy raz. Podoba mi się. Takie lata dziewięćdziesiąte usta. Konturówka w odcieniu Whirl. W, H, I, R, L. Whirl. Chyba tak to się czyta. I to jest taki kolor, który może być bardzo niewdzięczny. Jeśli macie żółte zęby, to on Wam może tak właśnie jeszcze bardziej zarzucić te zęby. Mam wrażenie, że nie jest u mnie najgorzej. Pięknie też to może jakoś nie wygląda, ale ogólnie podoba mi się, podoba mi się ten ton w pomadce. Bo dla mnie ciemne usta to już jest makijaż sam w sobie, dlatego nie mam nic na powiekach. Mam tylko cielistą kredkę z Rimmela zero zero pięć Nude z serii, serii Scandal Eyes na linii wodnej. Od trzech minut wymieniam co mam na twarzy.
No ale tak też bywa, także kochani, jest już dwunasta trzydzieści, wow. E, także podkład już mam od ponad godziny na, e, na sobie. Nie używałam mgiełki, e, nie używałam Urban Decay ani Maca, niczym nie scaliłam tych wszystkich warstw, bo chcę właśnie tak dzisiaj bez bazy, bez utrwalacza pokazać Wam, jak ten podkład się e, utrzymuje na mojej mm, skórze. Myślę, że wygląda całkiem ok, tylko mam wrażenie, że ten bronzer jest chyba jednak trochę zbyt czerwony do tego makijażu, bo nie jest zbyt czerwony do mnie. Nie jest zły, ale chyba trochę przegięłam, bo wiecie, jak to jest malowanie na live'ie. A jeszcze troszkę, a jeszcze troszkę, a jeszcze troszkę. Ja lubię sprawdzić taką odległość, jak rozmówca przede mną stoi, tak na wyciągnięcie ręki, dlatego tak mam lusterko i tak patrzę w lusterko, mówię, nieźle. Jest ok, może być. Także do Was wrócę za kilka godzin, żeby pokazać, jak podkład na mojej skórze wygląda. Nie czuję, żebym miała makijaż na sobie. Podkład jest bardzo lekki, komfortowy i myślę, że całkiem ładnie wygląda. Także widzimy się za kilka godzin na podsumowaniu. Po dziewiętnastej, tak zawsze stoicie w tym, w... co to jest? W oknie. I tak. Po, po której się skończyłam malować? Po jedenastej? Jakoś tak, no powiedzmy siedem osiem godzin mam makijaż na sobie. I jak widzicie z bliska, e, czoło mi się, e, cały makijaż jest jakby taki delikatnie wyświecony, ale to nie jest taki podkład, który na skórze by siedział, który ja czuję, że mi się waży, się dotknę, będzie dziura. Nie, ja e, nie będę zmywała makijażu, bo jak wam chyba wspominałam, wychodzę spotkać się z dziewczynami, e, z którymi pracowałam w szkole, więc zależy mi, żeby ten makijaż był dalej na miejscu. Patrzcie, bronzer, róż, wszystko jest e, dalej widoczne, także ja sobie tylko odrobiną papieru odbiję. Patrzcie, tutaj praktycznie nic nie, nic nie zostaje. Na nic dokładać nie będę, bo bez przesady. I patrzcie, jaka ilość to została na papierze. Praktycznie nic. Więc bardzo mało moim zdaniem się wyświecił. Dalej na, ten, na tej skórze ten podkład jest i ten makijaż moim zdaniem wygląda ładnie e, i świeżo. Pomimo, że jest taki delikatnie mm, znoszony przez tyle, przez tyle godzin. Także nie wiem, dajcie znać, co uważacie. E, dla mnie e, na dzień dzisiejszy to jest najlepszy podkład z Maca, jaki używałam. Bo jest to podkład, który jest długotrwały, który wygląda na, na skórze ładnie, który na niej nie siedzi, który nie jest perfumowany, bo Studio Fix to po prostu dla mnie to jest ból głowy, dwa ibuprofeny po aplikacji. Naprawdę wygląda ładnie i myślę, że jest bardzo mało o nim na YouTubie, bo wszyscy albo Face and Body, albo właśnie Studio, Studio Fix. Więc jeśli potrzebujecie czegoś, co ma średnie krycie, które można budować, podkładu, który jest trwały i taki upiększający na skórze, bo to jest dla mnie efekt takiego właśnie glow zdrowej, świeżej skóry, no to myślę, że warto spróbować. Oczywiście lepiej iść do Maca, poprosić o o próbkę. A jeśli nie wiecie, czy jesteście bardziej ciepłe, czy bardziej zimne, jakie tony Wam pasują, to oczywiście zapraszam na analizę kolorystyczną. <laughs> Audycja, lokowanie produktu. Szkoda, że sobie sama zapłacić nie mogę. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Ja teraz się przebieram, robię coś z włosami i lecę właśnie na babskie spotkanie, a Wam życzę miłego dnia i widzimy się w kolejnym filmiku, także fajnie, że jesteście. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.